Dzieci potrafią być czasami okrutne. Możliwe, że spotkaliście się z sytuacją na przykład w szkole, w której to jeden z uczniów charakteryzował się jakąś widoczną cechą i był przez to wyśmiewany. Miał odstające uszy, za duży nos lub był niewielkiego wzrostu. Takie osoby z wiekiem zwykle wyrastają ze swojego defektu, który pozostaje jedynie przykrym wspomnieniem. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam historię chłopca, który przez swoje wystające zęby stał się ofiarą drwin i szykan ze strony rówieśników. Jednak gdy o jego historii usłyszał świat, wydarzyło się coś niesamowitego. Zapraszam do oglądania. Evan Hill to mieszkający w Nowej Zelandii młody człowiek, który nigdy nie miał w życiu lekko. Wszystko dlatego, że urodził się z dość niezwykłym uzębieniem. I nie, nie jest to jakaś sztuczna szczęka lub przebranie na Halloween. Evan naprawdę tak kiedyś wyglądał. Ten jego wyjątkowy stan nie był spowodowany przez jakąś chorobę czy obciążenie genetyczne przekazane mu przez jego rodziców. Po prostu jego szczęka w pewnym momencie zaczęła rosnąć w niezbyt właściwy sposób. I o ile w stomatologii podobne przypadki są dobrze znane, to defekt Evana stał się dla ortodontów prawdziwym wyzwaniem. Lekarz, który obejrzał przypadłość chłopca, powiedział, że nigdy nie spotkał się z podobnym uzębieniem w całej swojej wieloletniej karierze ortodonty. Według oficjalnych standardów medycznych górna szczęka człowieka powinna być lekko nachylona pod kątem 2 stopni. W przypadku Evana wykrzywienie to wynosiło aż 12 stopni. Oprócz tego pomiędzy górną i dolną szczęką chłopca była obecna 2,5 centymetrowa przerwa. Wszystko to nadało Evanowi bardzo specyficzny wygląd, ale też w znacznym stopniu utrudniło jego życie. Chłopak miał problemy z poprawnym mówieniem, jedzeniem, a nawet zwykłym zamykaniem ust. Jak się pewnie domyślacie, uczęszczanie do szkoły z takimi zębami nie jest przyjemnym doświadczeniem. Choć wiele osób wspierało chłopaka i nie przeszkadzało im to, jak wygląda, tak w każdym stadzie znajdą się też jakieś barany. Ci mniej wychowani rówieśnicy Evana nie ułatwiali mu życia. Jak wiadomo, dzieci są niestety często niemiłe i mało tolerancyjne dla swoich rówieśników, którzy w jakimś stopniu odstają od reszty. Jak życie pokazuje, gdy już dorosną, mocno żałują swojego zachowania. Nie zmienia to faktu, że ich komentarze, docinki i wyzwiska pozostawiają na wyśmiewanej osobie głębokie psychiczne rany.
Evan również spotkał się z tym problemem. Jego koledzy z klasy dokuczali mu, a on nie mógł nic z tym zrobić. No dobrze, ale co z jego rodzicami? Przecież powinni jakoś na to zareagować. Dlaczego nie zabrali go do specjalisty, który mógłby mu pomóc? W końcu w dzisiejszych czasach medycyna jest już na tyle zaawansowana, że znalazłby się ortodonta, który byłby w stanie pomóc temu małemu chłopcu. Jak się okazuje, rodzice Evana szukali pomocy i to wielokrotnie. Niestety, gdy zaczęli zagłębiać się w temat, zdali sobie sprawę, że nie będą w stanie pomóc synowi. Oczywiście, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Zabieg, który mógłby pomóc chłopcu, okazał się tak skomplikowany, że koszty jego wykonania znacząco przekraczały budżet rodziny Hillów. Rodzice Evana musieliby zapłacić aż 12 tysięcy dolarów za nowe zęby dla syna. Niestety nie było ich stać na takie rozwiązanie. Zwykle w Nowej Zelandii takie operacje są bezpłatne dla dzieci. Sprawa Evana była jednak tak złożona, że program jej nie obowiązywał. Oczywiście rodzice Evana nie mogli dłużej patrzeć, jak ich syn cierpi. Postanowili, że zrobią wszystko, aby zdobyć fundusze. Chcieli nawet sprzedać własny dom, aby zapłacić za jego operację. Pewnego dnia wydarzyło się jednak coś niesamowitego. Evan został zaproszony jako gość do nowozelandzkiego programu telewizyjnego, gdzie podzielił się z widzami swoją historią. Nie spodziewał się, że ten krótki wywiad na zawsze odmieni jego życie. Ludzie, którzy oglądali ten program, byli tak wzruszeni, że postanowili mu pomóc. W ciągu zaledwie kilku dni na konto Evana wpłynęło ponad 100 tysięcy nowozelandzkich dolarów. Mama Evana, Barbara, była w szoku, gdy się o tym dowiedziała. To naprawdę niesamowite, że ludzie, którzy tak naprawdę nie znali jej syna, okazali mu tyle serca i swoją hojnością dali mu szansę na lepsze życie. Evan w końcu był w stanie rozpocząć leczenie, którego tak pilnie potrzebował. Rodzina wydała też część zebranych funduszy na samochód, aby móc wygodnie wozić chłopaka do dentysty i z powrotem. Pozostałą kwotę przekazali na fundację, która pomagała innym dzieciom, które borykały się z podobnym problemem co ich syn. Jak się pewnie domyślacie, Evan pomyślnie przeszedł serię operacji, po których jego życie zmieniło się o 180 stopni. Oprócz tego chłopak przez 5 lat musiał nosić różne aparaty ortodontyczne, które korygowały jego zgryz. Jeśli ktoś z Was miał kiedyś aparat, to doskonale wie, że nie jest to najprzyjemniejsza rzecz na świecie. Chłopak jednak nie poddał się, wytrzymał i nie tak dawno temu mógł już zdjąć aparat. Dziś może pochwalić się zdrowym i pięknym uśmiechem, a wszystkim, którzy się kiedyś z niego śmiali, powinno być teraz bardzo głupio. Nigdy nie wiemy, jaka historia stoi za człowiekiem.
To, co dla nas może być błahym i nic nieznaczącym żartem, dla kogoś może stanowić poważny problem. Kolejną osobą, która borykała się z podobnym problemem i o której chcielibyśmy dziś opowiedzieć, była Megan Gilberts. Na szczęście, w przeciwieństwie do Evana, urodziła się ona bez jakichś poważnych chorób czy zmian w wyglądzie. Nie zmieniło to faktu, że w dzieciństwie jej rówieśnicy ciągle się z niej nabijali i jej dokuczali. Megan przez długi czas miała naprawdę spore problemy z nadwagą. Oczywiście niektórzy ludzie na co dzień funkcjonują z dodatkowymi kilogramami i nie wpływa to jakoś mocno na ich codzienność. Megan miała jednak duże problemy z samooceną. Przez swoje zakompleksienie przyjmowała wszelakie uwagi i przytyki skierowane w swoją stronę bardzo osobiście. Za każdym razem, gdy ktoś krzywo na nią spojrzał lub jakoś odniósł się do jej wyglądu, dziewczyna to przeżywała. Bardzo się tym stresowała i zajadała nerwy kolejnymi porcjami słodyczy i jedzenia. W rezultacie jej waga rosła, co jeszcze bardziej ją dobijało. Megan była załamana i zupełnie nie wiedziała, co ma robić. Wkrótce po wizycie u specjalisty usłyszała druzgocącą diagnozę. Jak się okazało, oprócz nadwagi cierpiała na zaburzenia lękowe i depresję. Pewnego dnia podczas przeglądania swoich zdjęć zdała sobie sprawę, że zupełnie się nie poznaje. Zamiast szczęśliwej, młodej dziewczyny widziała zmęczoną życiem kobietę w średnim wieku. Wówczas Megan powiedziała dość. Postanowiła raz na zawsze diametralnie zmienić cały swój styl życia. Pierwszym krokiem na drodze do lepszej przyszłości było wybranie się do lekarza. Musiała dokładnie dowiedzieć się, co stoi za tym, że za każdym razem, gdy napotyka problemy, kompulsywnie rzuca się na jedzenie. Jak się okazało, organizm Megan zmuszał ją do jedzenia różnego rodzaju słodyczy, fast foodów i innych niezdrowych posiłków w momencie, gdy odczuwała ona stres. Był to rodzaj uzależnienia, z którego kobieta musiała wyjść. Pomimo faktu, że ważyła prawie 100 kg, nie zamierzała przechodzić na dietę lub poddać się odchudzającej operacji. Kobieta postanowiła najpierw porzucić fast foodowe jedzenie i zapisała się na siłownię. Zrzucenie każdego pojedynczego kilograma było dla niej naprawdę trudne. Jednak gdy stawała na wagę i widziała, że jej wysiłek daje efekty, Megan stawała się coraz bardziej pewna siebie. Aktualnie regularne treningi i zdrowe odżywianie stanowią nieodłączną część jej życia. Megan waży 50 kg i chce stawiać siebie za przykład na to, że w każdej chwili można zmienić swoje życie.
Kobieta motywuje do pracy osoby, które mają problemy z otyłością, tak jak ona kiedyś. Warto zaznaczyć, że Megan rozpoczęła swoją przygodę z ćwiczeniami nie na siłowni, z personalnym trenerem, a w zwykłym parku. Dopiero po czasie zapisała się do profesjonalnej siłowni. Jak sama twierdzi, jej życie jest dowodem na to, że każdy może zacząć ćwiczyć, a wszelkie wymówki, które sobie wymyślamy, są tylko wymówkami. Kobieta dziś czuje się nie tylko świetnie w swoim ciele, ale też została blogerką fitnessową. Na swoim Instagramie dzieli się doświadczeniami z początkującymi. Jak widzicie, jeżeli naprawdę chcemy zmienić swoje życie na lepsze, to jesteśmy w stanie to zrobić. Wystarczy nam do tego silna wola i determinacja w dążeniu do celu. Na tym kończymy ten odcinek. Co sądzicie o tych niesamowitych historiach? A może sami przeszliście jakąś metamorfozę, która odmieniła wasze życie? Dajcie znać w komentarzu. To wszystko na dziś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!